We lost everything! We had to pay the price! Yeah, we lost everything! We had to pay the price!
Siema! Tu kolejne K6 minut z Dopplerem i taki news, można powiedzieć, troszeczkę na <clears throat> marginesie, poza jakimkolwiek planem. To znaczy, tak jak tu widzicie, to się wyświetla na ekranie, zacząłem powolutku przerabiać swój wcześniejszy projekt z 2022 roku na zasady Year Zero Engine, ale pomyślałem sobie, że pokażę wam, że jednak ten hardpunk tak zwany istniał. Czyli gra, która zawiera w sobie materiały ze świata, z rozgrywki, z generalnie całego gear porno w świecie cyberpunka i to wszystko przełożone na dużo lżejsze, dużo szybsze zasady cyberpunk RPG. I przed wami macie sobie przykład tego podręcznika, który ma jakieś dobre 50 stron około. Jest opis po co, są różnice, jak się tworzy postać, generalnie to wszystko można wyczytać. Mamy też oczywiście rozpisane wszystkie role po kolei, takie jakie w świecie cyberpunka domyślnie w tej wersji w hardpunku w 2077 roku, która dedykowana jest właśnie do takiego roku do grania. Mamy wszystkie oczywiście dostępne Cyberpunka Red, profesje, czyli z oryginalnego, z rozpisaniem, z przełożeniem na całą mechanikę Cyberpunka RPG. I żeby oczywiście dobrze się poruszać po tym wszystkim, dobrze mieć ze sobą podręcznik oryginalny do Cyberpunka Red i do Cyberpunka jak najbardziej także. Chociaż większość rzeczy, które zostały zmienione, rozbudowane lub w ogóle inaczej ujęte w stosunku do mechaniki albo w ogóle rozwiązań cyberpunkowych, łącznie z nazwami umiejętności, cech, zostały oczywiście przemodelowane na styl bardziej cyberpunkowy i zostały też w hardpunku zawarte. Więc tak mniej więcej widzicie, będzie się prezentował ten podręcznik. Tu mamy <clears throat> od 21 strony zaczyna się dosłownie właśnie to, czego brakuje mi w ogóle w systemach cyberpunkowych. W Cyberpunku Red też wydaje mi się, że jest tego zbyt mało. W Cyberpunku jest bardzo tego mało, a tutaj postarałem się uwzględnić maksymalną ilość cybernetyki, cyberwszczępu, cyberstafu, który po prostu jest Gear porno tego świata i tak powinno w zasadzie być i tak dla mnie powinien ten świat wyglądać. Powinno być tego masa, masa chromu, które możesz w siebie włożyć i generalnie bazować na jakiejś tam granicy szaleństwa i braku kontroli. Jest tego, jak widzicie, masakrycznie dużo. Kilkadziesiąt stron to jest dosłownie sprzęt cybernetyczny. Następnie, jak on się skończy, zaczyna się dział właściwości broni w hardpunku. Rozpisane są właściwości tychże giver i potem następuje klasowy podział giver, które w hardpunku występują z właściwościami, z opisami oczywiście. Tego też, jak widzicie, troszkę jest na ekranie, kilka co najmniej stron. Jest też opis, czym się różni sieć w hardpunku, jak działa sieć w hardpunku w stosunku do tego, jak to wygląda w sibirpunku, więc jeżeli są jakiekolwiek różnice, to tak jak tu widzicie, są wrzucone w podręcznik. I to w zasadzie będzie tyle. Szybki, szybki przegląd tego podręcznika. Widzicie, że on istnieje. I na samym końcu chciałbym zadać wam pytanie, czy jest sens przerabiać go na Year Zero Engine? Bo w zasadzie mógłbym to zrobić i nie zajmie to wiele czasu. Tylko pytanie, czy jest sens? Czy może warto się temu przyjrzeć i zobaczyć, czy faktycznie nie wystarczy taka wersja, jaka jest i jechać na cyberpunkowych zasadach zamiast przerabiać wszystkiego na Year Zero. Sprawdźcie, jeżeli będziecie mieli oczywiście okazję, zapraszam na Discorda, zapraszam na Facebooka. Dajcie znać mi w komentarzach w ogóle, czy chcielibyście, to, żeby to było faktycznie przerobione na Year Zero, czy że ma po prostu tak zostać, jak jest i żeby tego po prostu już nie ruszać. Przemyślcie, dajcie znać. Siema i do kolejnego filmiku.
Can you feel it? Can you touch it? Get ready, 'cause here we go. Can